Jesteśmy na Manhattanie w Nowym Jorku. Times Square za nami. Miejsce, w którym robią się i rodzą największe biznesy, w którym mieszka miliony ludzi i tu budują swoje bogactwo. W tym miejscu myśli się o przyszłości kraju, kontynentu, regionu, ale też bardzo, bardzo wielu innych spraw na całym świecie. Już za kilka miesięcy Amerykanie zdecydują, kto będzie rządził tutaj, w całym Nowym Jorku, w całych Stanach Zjednoczonych, ale będzie miał przyszłość na cały kształt świata. Jeśli wygra Trump, konserwatyści zostaną bardzo wzmocnieni. Dalsze rządy Bidena to jest wspieranie tych tendencji lewicowych, które dominują na świecie. To będzie miało zapewne ogromny wpływ też na to, co dzieje się na Ukrainie. Putin nie lubi Trumpa, boi się go, a jednocześnie propaganda Bidena straszy Trumpem. No, zobaczymy, jest to też wyścig starców. 81-letni Biden, 78-letni Trump teraz muszą udowodnić, że są w świetnej kondycji. A jaki to będzie miał wpływ na Polskę? Dzisiaj nie ma Polski bez Stanów Zjednoczonych, nie ma wolnej Polski bez Stanów Zjednoczonych, bo to nasz najważniejszy sojusznik. Oczywiście Polacy budują własną suwerenność i też powinni tu pokazywać, że mają swoje znaczenie. Obecny rząd zaczął od obrażania potencjalnego przyszłego kandydata na prezydenta Donalda Trumpa, obrażania republikanów, którzy zaczynają dominować w kongresie, mogą za chwilę zdominować Senat. Nie jest to dobry pomysł, tym bardziej, że Europa będzie wchodziła w wielki kryzys, a Stany Zjednoczone, wygląda na to, budują swoją potęgę gospodarczą i czekają na drugi oddech.